Można uznać, że rok dwa tysiące dziewiętnasty był bardzo dobry dla metali szlachetnych, a przede wszystkim dla palladu. Jest to metal, który wykorzystywany jest przede wszystkim w sektorze samochodowym do produkcji katalizatorów, dlatego często nie mówi się o nim jako metal szlachetny. Niemniej sytuacja fundamentalna sprawiła, że metal ten wzrósł w dwa tysiące dziewiętnastym roku o ponad pięćdziesiąt procent. Ze względu na to, że mamy ograniczenia podażowe oraz rosnący popyt, głównie z sektora samochodów hybrydowych, prawdopodobieństwo, dosyć duże prawdopodobieństwo mówi o tym, że metal ten będzie kontynuował wzrosty w, kolej, w dwa tysiące dwudziestym roku i może przekroczyć, może przekroczyć na stałe dwa tysiące dolarów za jedną uncję. W historii do tej pory jedynie platyna przekroczyła ten poziom w dwa tysiące ósmym roku i pallad w tym roku jedynie na mo-, w dwa tysiące dziewiętnastym roku jedynie na moment dotknął poziomu dwóch tysięcy dolarów za jedną uncję. Jak wypadł dwa tysiące dziewiętnasty rok, jeżeli chodzi o pozostałe metale? Złoto zyskało nieco ponad osiemnaście procent, platyna zyskała troszeczkę powyżej dziewiętnastu procent, natomiast srebro zaledwie piętnaście procent, co pokazuje, że dosyć duży potencjał drzemie właśnie w tym najtańszym metalu szlachetnym, którego cena na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku była nieco poniżej osiemnastu dolarów za jedną uncję. W dwa tysiące dwudziestym roku prawdopodobnie będziemy obserwować dalszy duży wzrost popytu na metale szlachetne ze strony funduszy E T F oraz istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że banki centralne dalej będą mocno skupować złoto. W przypadku złota liderami były oczywiście kraje wschodzące, takie jak Indie, Chiny, ale co ciekawe również Polska dosyć mocno przyczyniła się do wzrostu popytu na tym rynku.